Wyobraź sobie pilota, który walczył z Niemcami nad Anglią, przeżył pięć katastrof, a po wojnie stał się żołnierzem najemnikiem w Afryce. To nie film, to historia Jana Zumbacha, Polaka o pseudonimie Donald Duck. Zumbach był jednym z asów legendarnego dywizjonu trzysta trzy. Latał Hurricane'em, zestrzelił ponad dziesięć niemieckich samolotów, a na kadłubie swojego myśliwca miał kaczkę z cygarem. Kiedy inni bali się śmierci, on żartował przez radio. Po zestrzeleniu nad Francją trafił do niemieckiego obozu jenieckiego, ale nawet tam nie usiedział długo, uciekł. Gdy wojna się skończyła, nie wrócił do komunistycznej Polski. Mówił: nie walczyłem, żeby być więźniem nowego systemu. W latach sześćdziesiątych Zumbach znów wsiadł do samolotu, tym razem w Afryce. Pod fałszywym nazwiskiem walczył jako najemnik w wojnie w Biafrze. Latał starymi Dakotami, bombardując pozycje wojskowe i przemycając broń. Prasa nazywała go piratem powietrznym. Umarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w Paryżu, sam, ale z legendą większą niż życie. Jan Zumbach, Polak, który nigdy nie przestał latać, nawet gdy wojna dawno się skończyła. Chcesz więcej takich historii o ludziach, którzy nie znali strachu? Zostaw suba, kolejna opowieść już wkrótce.